Night City. Piękne miasto. No kto by tutaj nie chciał mieszkać? No dobra, może jest brudno, a za każdym zakrętem można dostać kosę pod żebra, ale to chyba nie jest aż tak duży problem, prawda? Bo właśnie z takim założeniem zwiedzimy dzisiaj Night City. Wcielimy się w typową rodzinę szukającą bezpiecznego miejsca na świecie, pełnego perspektyw, dobrze płatnej pracy, odpowiedniej infrastruktury i możliwości wychowania dzieci. To historia rodziny, która na przekór wszystkiemu chciałaby zamieszkać właśnie w Night City. Ale czy znajdziemy tu dla niej normalne miejsce? Czy mimo wszystkich przeciwwskazań to miasto, w którym da się normalnie żyć i bez strachu pójść rano po bułki do sklepu? Przekonajmy się. Żeby jednak zrobić to sensownie, musimy przyjąć pewne kryteria. Po pierwsze, budżet. Jesteśmy zwykłą rodziną, która dopiero co przyjechała do miasta, a nie korporacyjnymi szychami. Dlatego na starcie odrzucamy wszystkie luksusowe wille z prywatną ochroną. Naszym celem jest znalezienie czegoś realnego. Dlatego skupimy się wyłącznie na mieszkaniach, które V może faktycznie kupić w trakcie gry, no z jednym małym wyjątkiem, ale o tym później. To powinno nam dać solidny obraz tego, na co stać przeciętnego mieszkańca, który próbuje związać koniec z końcem w mieście snów. Prześwietlimy dostępne oferty mieszkaniowe i dzielnice, w których się znajdują, używając pięciu kluczowych kryteriów: bezpieczeństwo, praca i perspektywy, jakość mieszkania i koszty, infrastruktura i usługi oraz rekreacja i atrakcje. Zasady są jasne, kryteria ustalone, a nasza rodzina jest gotowa, żeby się wprowadzić. Czas więc zanurzyć się w rynek mieszkaniowy Night City i sprawdzić, czy da się tu prowadzić normalne życie. A żeby mieć to z głowy, analizę zaczniemy od najgorszego możliwego wyboru. Naszą wycieczkę po rynku nieruchomości zaczynamy w dzielnicy Watson, a konkretnie w jej przemysłowym sercu Northside. To miejsce, w którym dawniej znajdowały się najważniejsze fabryki miasta, oferujące tysiące miejsc pracy, a dziś jest ruiną, w której rządzi gang Maelstrom. Ale hej, nie skreślajmy tego miejsca od razu. W końcu mamy tu ciekawą i, no dobra, tanią ofertę. Za jedyne 5000 euro dolarów możemy stać się właścicielami małego mieszkanka w przydrożnym motelu. Cztery ściany, dach, który raczej nie przecieka i to w zasadzie tyle z pozytywów. Mieszkanie jest bardzo małe i nie nadaje się raczej do wychowania rodziny, ale trzeba przyznać, że cena jest bezkonkurencyjna w tym mieście. Niestety, jak się zaraz przekonamy, ma ona swoje bardzo konkretne powody. Przejdźmy do kluczowej kwestii bezpieczeństwa. Nasi nowi sąsiedzi to fanatycy ekstremalnych modyfikacji i przemocy. Szanse na to, że poranna droga po bułki skończy się w krzyżowym ogniu, są naprawdę całkiem wysokie. A NCPD pojawia się głównie po to, żeby pozbierać ciała. Samo mieszkanie umiejscowione jest w motelu, co oznacza ciągłą obecność podejrzanych typów, których z pewnością chcielibyśmy unikać. Krótki spacer po okolicy również nie napawa optymizmem. Brakuje podstawowych punktów usługowych, na ulicy ciągle można natknąć się na zamieszki, a sklepy, które kiedyś oferowały podstawowe artykuły, są już od dawna zamknięte. Można liczyć co najwyżej na automaty, stragany z jedzeniem i piciem lub prowizoryczny sklep farmaceutyczny, ale to poziom, który nie zadowoli zwykłego człowieka. A co z pracą? Cóż, jeżeli marzymy o karierze w podupadłej fabryce za minimalną stawkę, pracując nawet po 18 godzin dziennie, witamy w raju.
Perspektywy jednak na rozwój są tutaj zerowe. Northside to jedna z tych dzielnic, o której miasto od dawna stara się zapomnieć i nie ma co liczyć, że nagle się to zmieni. Normalnej, dobrze płatnej pracy po prostu tu nie znajdziemy, to raczej czysty wyzysk i żerowanie na tych najbardziej zdesperowanych. Natomiast infrastruktura to zbyt szumne słowo jak na to, co tutaj widzimy. Drogi są dziurawe, rozwalone, brudne, a najbliższy lekarz to Ripperdoc w piwnicy. Brakuje stacji metra, a o szkole czy jakimkolwiek miejscu dla dzieci lepiej nawet nie myśleć, chociaż to ostatnie to akurat urok w większości miejsc w Night City. W dokach znajdziemy co prawda kilka szemranych biznesów i sklepików, ale ciężko uznać to za miejsce z sensownymi usługami dla zwykłej rodzinki. Jeśli chodzi o rekreację, to jedyną atrakcją jest oglądanie walk gangów z bezpiecznej odległości lub uciekanie przed napadem. Na nic ciekawszego nie można tu liczyć, no chyba że za atrakcję uznamy wypad do okolicznego straganu z płytami lub książkami. Podsumujmy, werdykt dla Northside jest prosty. To nie jest na pewno miejsce, którego szukamy i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Jest tanio, ale okolica jest bardzo niebezpieczna, brudna i pozbawiona podstawowych usług, z których mogłaby skorzystać typowa rodzina. Na szczęście, i tutaj mały spoiler, gorzej już nie będzie. Po bolesnym zderzeniu z rzeczywistością wiemy już, że w Night City tanio znaczy źle. Zakładamy jednak, że uzbieraliśmy trochę więcej eurodolarów i celujemy wyżej. Kierujemy się więc do Westbrook, do jego najbardziej znanej i tętniącej życiem części Japantown. Neony, hologramy, luksus i obietnica lepszego jutra, czyli dokładnie to, co wyobrażamy sobie, myśląc o Night City. Pytanie tylko, czy za tą piękną fasadą nie kryje się coś znacznie mroczniejszego. Na stole leży oferta za 30 tysięcy eurodolarów. W tej cenie dostajemy sensowny apartament w sercu dzielnicy. Wchodzimy do środka i od razu czujemy różnicę. Mieszkanie jest bardziej przestronne, ma orientalny wystrój i odpowiednie wyposażenie. Widać, że płacimy tu za konkrety, choć wielu i tak słusznie zauważy, że brakuje tu przestrzeni do prawdziwego rodzinnego życia. Jednak z czysto mieszkaniowej perspektywy to dla naszej rodziny to ogromny krok naprzód. Przejdźmy więc do kwestii bezpieczeństwa, a właściwie jego iluzji. Za dnia Japantown faktycznie jest spokojne, ale to sztuczny spokój, wyreżyserowany dla turystów i korposów. To starannie utrzymywana scenografia, która nie ma nic wspólnego z takim prawdziwym sąsiedzkim poczuciem bezpieczeństwa, bo gdy zapada zmrok, ta fasada całkowicie znika. Władzę na ulicach przyjmuje bezwzględny gang Tiger Claws, a dzielnica zamienia się w centrum hedonizmu, prostytucji i handlu narkotykami. Mieszkanie tutaj oznacza życie w sercu terytorium gangu, a wychowywanie dzieci z widokiem na Jig Jig Street to scenariusz, któremu nikomu bym nie polecił. Trzeba tutaj przede wszystkim pamiętać, że Japantown to dzielnica stworzona, by najbogatsi i turyści mogli spełniać swoje zachcianki i wydawać tutaj pieniądze. Nawet praca i usługi są zaprojektowane przeciwko rodzinie. Dostępna ścieżka kariery to albo morderczy wyścig szczurów w pobliskim Corpo Plaza, albo praca w usługach, które napędzają ten mroczny, rozrywkowy przemysł. Żadna z tych opcji nie sprzyja stabilnemu życiu. Znajdziemy tu bary, kluby i luksusowe butiki, ale próżno szukać normalnych szkół, placów zabaw czy miejsc przyjaznych rodzinom. Wszystko jest tu nastawione na tymczasowego klienta szukającego wrażeń, a nie na stałego mieszkańca. Za to trzeba przyznać, że infrastruktura w turystycznym sercu dzielnicy stoi na bardzo wysokim poziomie.
Główne aleje są o dziwo całkiem czyste, a dostęp do transportu publicznego jest fantastyczny. Znajdziemy tu legalne kliniki, dobrze zaopatrzone sklepy i liczne stragany. Nawet pod samym mieszkaniem mamy sporo punktów usługowych, w których możemy załatwiać codzienne potrzeby. Pod tym względem ciężko o lepsze miejsce w Night City, ale trzeba pamiętać, że to dzielnica turystyczna, więc ceny mogą być wyższe. Niestety podobnie jak z bezpieczeństwem wystarczy oddalić się od centrum, by zobaczyć, że zaplecze to już zupełnie inna, bardziej zaniedbana bajka, więcej śmieci, więcej podejrzanych typów i mniejszy wybór usług. Jeśli chcemy żyć tutaj normalnie, musimy trzymać się najpopularniejszych i najdroższych miejsc. Jaki jest więc werdykt dla Japantown? To niezwykle kusząca propozycja oferująca komfort, styl i dostęp do najlepszych atrakcji w mieście. Jednak dla zwykłej rodziny to życie na krawędzi, albo już nawet poza nią. Mieszkanie tutaj to ciągłe balansowanie między luksusową fasadą a brutalną rzeczywistością Night City, która czai się tuż za rogiem. To kompromis, który dla wielu może okazać się po prostu zbyt ryzykowny. Wygląda więc na to, że musimy szukać dalej. Po neonowym zgiełku Japantown wjazd do Corpo Plaza jest jak wejście do innej, sterylnej rzeczywistości. Gigantyczne, lśniące wieżowce sięgają chmur, a powietrze wydaje się czystsze, przefiltrowane z ulicznego brudu. To tutaj swoje siedziby mają najpotężniejsze siły tego świata, Arasaka i Militech. Niestety również tutaj nasza rodzina szybko zderzy się z kolejną brutalną ścianą rzeczywistości w tym mieście. Jak się pewnie domyślacie, okazuje się, że w Corpo Plaza raczej nie ma ofert mieszkań dla takich ludzi jak my. To nie jest zwykła dzielnica mieszkalna, a twierdza biznesu. Jedyne apartamenty to niedostępne dla śmiertelników penthouse'y na szczytach wieżowców, zarezerwowane dla prezesów i dyrektorów. Ten dostępny w grze kosztuje aż 110 tysięcy euro-dolarów i stanowi najdroższą inwestycję w naszym zestawieniu. Oczywiście na pewno istnieją jeszcze bardziej luksusowe miejsca, ale to właśnie ten apartament jest najdroższy z tych dostępnych dla gracza. Za taką ceną idzie jednak jakość. Mieszkanie jest przestronne, luksusowe, a cały obiekt jest czysty i pilnie strzeżony. To luksus, na który nie mogłaby narzekać żadna rodzina. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, Corpo Plaza to absolutny szczyt możliwości. Zapomnijcie o gangach czy napadach. Tutaj porządku pilnują prywatne armie korporacji wyposażone w najcięższy sprzęt. Każdy centymetr placu zdaje się być pod okiem kamer i dronów. To najbezpieczniejsze miejsce w Night City pod warunkiem, że nie jesteś wrogiem jednej z korporacji. Wtedy staje się najbardziej śmiertelną pułapką. Infrastruktura jest tu też perfekcyjna, a przynajmniej stwarza takie pozory. Bardzo czyste ulice, najnowocześniejszy transport publiczny i usługi na najwyższym poziomie, ale tylko dopóki nie zerkniemy za fasadę budynku albo nie oddalimy się od centrum, bo nawet tutaj, jak w całym Night City, nie trudno natknąć się też na syf, brud i podejrzanych typów. Wielkie korporacje dbają jednak, by nie było to aż tak widoczne. Podobnie jest z rekreacją. Na granicy dzielnicy znajdziemy przyjemny park, świadczący o tym, że władze chcą, by mieszkańcy czuli się tutaj dobrze i mieli gdzie spędzać czas na wolnym powietrzu. Do dyspozycji nawet pod naszym mieszkaniem jest również ustronna, naturalna klinika. Niestety trzeba być świadomym, że praca to jedyny powód, dla którego się tu przyjeżdża. To tutaj znajdują się najlepiej płatne i najbardziej prestiżowe stanowiska na świecie. Szczyt marzeń każdego korposzczura. Jednak praca na tym poziomie to gra o najwyższą stawkę Wymagająca poświęcenia całego życia, a często i duszy. To świat, w którym jeden błąd może oznaczać nie tylko utratę pracy, ale i zniknięcie na zawsze. Czy więc nasza typowa rodzina chciałaby takiego życia? No przecież, że nie. Pieniądze na pewno by się przydały, ale nie za cenę całego życia. Werdykt? Corpo Plaza nie jest miejscem do życia dla zwykłej rodziny. To bardziej symbol, do którego dąży się przez całe życie w Night City. Mając mnóstwo kasy, da się tutaj żyć na poziomie, ale nasza rodzina może tutaj co najwyżej przyjechać, popatrzeć w górę i wrócić do swojego bardziej przyziemnego świata, zastanawiając się, czy taka cena za sukces jest w ogóle tego warta. Po zimnym i onieśmielającym świecie korporacji Little China uderza nas falą życia. Gwar, mieszanka języków, zapach ulicznego jedzenia i blask setek neonów. To tutaj w megabudynku H10 swoją historię zaczyna V i właśnie jego apartament potraktujemy jako punkt odniesienia dla tej poddzielnicy. To kwintesencja mieszkania na start w Night City i można śmiało założyć, że nie kosztuje więcej niż mieszkanie w Japantown. Wchodzimy do środka i od razu czujemy się jak w domu, przynajmniej jak w pierwszym domu po przeprowadzce do wielkiego miasta. Jest ciasno, skromnie, ale funkcjonalnie i całkiem przytulnie. To miejsce ma charakter, a co najważniejsze, jest tanie w utrzymaniu. Koszty życia w Little China są niskie, co dla naszej rodziny wciąż liczącej każdego euro-dolara jest przecież ogromnym plusem. To realna i osiągalna opcja. Ale czy bezpieczna? Niestety tutaj czar pryska. Nocą, zresztą nie tylko nocą, Little China to pole bitwy o wpływy między gangami. Tuż pod naszym blokiem co chwilę rozgrywają się sceny jak z policyjnego serialu. Strzelaniny i interwencje NCPD to codzienność. O ile w Northside czuliśmy się jak na wojnie, tutaj jest bardziej jak na Dzikim Zachodzie. Nieprzewidywalnie i niebezpiecznie. A co z pracą? To królestwo małego biznesu i szarej strefy. Można otworzyć własny stragan z jedzeniem, pracować w małym warsztacie albo w jednym z setek barów. To świat dla ludzi z inicjatywą, którzy potrafią sobie radzić. Niestety rzadko kiedy jest to praca stabilna i dobrze płatna. To raczej ciągła walka o utrzymanie się na powierzchni, a nie budowanie solidnej kariery. Infrastruktura jest tu funkcjonalna, ale mocno zużyta. Są stacje metra, więc dojedziemy wszędzie, ale same ulice bywają zatłoczone i zaniedbane. Podstawowe usługi funkcjonują, ale czuć, że to miejsce nie jest priorytetem dla władz miasta. Wiemy zresztą, że poddzielnica ta zarządzana głównie jest przez mieszkańców i dla nich, a nie z myślą o turystach. Z jednej strony niczego tutaj nie brakuje i wszystko jest dosłownie pod ręką, ale z drugiej jakość usług towarów bywa wątpliwa. Jeśli natomiast chodzi o rekreację, Little China ma sporo do zaoferowania. To prawdziwe zagłębie ulicznej kultury, niesamowite jedzenie, klimatyczne bary i unikalne sklepiki. To tutaj znajduje się legendarny klub Afterlife, co tylko podkreśla status tego miejsca. Problem w tym, że to rozgrywka głośna, chaotyczna i zdecydowanie nie dla rodziny z dziećmi. Jaki jest więc werdykt dla Little China? To miejsce pełne życia i autentycznego klimatu, a do tego przystępne cenowo. Jednak dla naszej rodziny to wciąż za duży chaos i zbyt wysoki poziom ryzyka. To idealne miejsce na start dla młodego najemnika, który chce zdobyć reputację, ale fatalne dla kogoś, kto szuka spokoju i stabilizacji. Nasza rodzina musi niestety szukać dalej.
I tak zostaje nam ostatnia opcja. Po ucieczce z industrialnego piekła, chaosu ulicy i neonowego blichtru, nasza rodzina wjeżdża do The Glen i doznaje szoku. Na ulicach jest spokojnie, ruch jest uporządkowany, a zamiast podejrzanych typów w zaułkach mijamy ludzi w garniturach. To tutaj w sercu Heywood znajduje się nasza ostatnia propozycja. Apartament za 80 tysięcy euro-dolarów. Całkiem sporo, ale czy to w końcu nasza ziemia obiecana? Czy jednak i tym razem kryje się za tym wszystkim jakieś drugie dno? Już samo wejście do budynku robi wrażenie. Mieszkanie jest przestronne, ma osobne miejsce ze stołem bilardowym i gustowny, nowoczesny wystrój. Nie jest tanio, ale to prawdziwy dom, w którym można komfortowo żyć, nawet z dziećmi. Cena jest wysoka, to prawda, ale po raz pierwszy czujemy, że płacimy za coś więcej niż tylko dach nad głową. Płacimy za normalność i życie ponad zgiełkiem ulicy. Ale co z bezpieczeństwem? Odpowiedź tutaj niestety jest złożona. Porządku nie gwarantuje tu tylko NCPD, ale skomplikowana umowa społeczna z gangiem Valentinos. Są oni głęboko zintegrowani z lokalną latynoską społecznością, tworząc jedną wielką rodzinę, która w zamian za lojalność otrzymuje ochronę. Dla mieszkańca będącego częścią tej wspólnoty, Glen może być bezpieczniejsze niż inne dzielnice. Zagrożenie nie jest tu przypadkowe i wynika z wejścia gangowi w drogę lub znalezienia się w krzyżowym ogniu wojen z rywalami. Krajobraz pracy i infrastruktury w Glen opowiada historię o wojnie klasowej. Na północy wokół ratusza widzimy czystą, nowoczesną architekturę. To front inwazji korporacyjnych pieniędzy. Im dalej na południe, tym bardziej dzielnica zamienia się w labirynt. Masywne nowe konstrukcje górują nad starymi kamienicami, pogrążając ulice poniżej w wiecznym mroku i tworząc dosłownie klaustrofobiczne podmiasto. To potężna metafora bogatych żyjących kosztem biednych. Ta dwoistość odbija się też na reakcji i atrakcjach. Z jednej strony mamy park, pomnik korporacyjnej harmonii, cynicznie zbudowany na radioaktywnym wysypisku. Z drugiej autentyczne centra społeczne jak Bar El Coyote czy kolorowe uliczne targi będące sercem społeczności Valentinos. Glen emanuje unikalnym urokiem, będącym mieszanką niebezpieczeństwa i poczucia wspólnoty. To klimat żywego napięcia między tym, co bezpieczne i nowoczesne, a tym, co lokalne i mniej przyjazne ludziom spoza wspólnoty. Jaki jest więc ostateczny werdykt? Glen, choć może się tak wydawać, nie jest ani najbezpieczniejszą, ani najbogatszą dzielnicą. Jest jednak miejscem, w którym wszystkie siły kształtujące Night City ścierają się w najbardziej bezpośredni sposób. Mieszkanie tutaj to zdecydowanie nie jest spokojna przystań dla naszej rodziny. Przeszukaliśmy dostępne oferty w grze i jaki jest wniosek? Taki, że w mieście snów nie da się prowadzić normalnego rodzinnego życia. To niestety fundamentalna prawda o tym świecie i w sumie sam nie wiem, czemu spodziewałem się po tej analizie jakiejkolwiek innej odpowiedzi. Gra nie przedstawia nam wyboru między dobrą a złą dzielnicą, daje nam wybór między różnymi rodzajami piekła. Możemy wybrać skrajną biedę i przemoc w Northside albo życie w luksusowej, ale moralnie zepsutej pułapce w Japantown. Możemy aspirować do sterylnego, bezdusznego więzienia w Corpo Plaza albo walczyć o przetrwanie w chaotycznym, lecz pełnym życia Little China. Możemy nawet kupić sobie iluzję bezpieczeństwa w Glen, płacąc za nią życiem pod butem gangu. To wszystko mówi nam o tym, że w świecie cyberpunka system jest nieodwracalnie zepsuty. Samo miasto jest antagonistą gry.
Nie ma w nim miejsca na niewinność, spokojne dorastanie czy bezpieczną przyszłość. Każda próba osiągnięcia normalności jest skazana na porażkę lub wymaga jakiegoś kompromisu, którego żadna normalna rodzina nie powinna akceptować. Marzenie o spokojnym życiu w Night City to największy i najbardziej tragiczny sen ze wszystkich. Ale to byłoby dziwne, gdyby wnioski na koniec były jakieś inne. Takie właśnie jest Night City i bardzo dobrze, że nawet projekt poszczególnych dzielnic oddaje jego charakter. A jeśli interesują Was tego typu nietypowe analizy gier, serdecznie zachęcam do subskrypcji kanału, a także do obejrzenia dwóch ostatnich materiałów o utrzymywaniu higieny oraz jedzeniu w Gothicu. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.